Cztery dni temu Francja została jedynym państwem na świecie, nad którym nigdy nie zachodzi słońce. Co to jest za tytuł? Imperium lub państwo, nad którym nigdy nie zachodzi słońce? I w jaki sposób do tego doszło, że Francja cztery dni temu, dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego, została jedynym krajem, nad którym nigdy nie zachodzi słońce? dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego premierzy Mauritiusa i Wielkiej Brytanii podpisali umowę międzynarodową transfer Wysp Czagos, brytyjskiego terytorium Oceanu Indyjskiego, transfer polityczny tego terytorium, które dotąd było brytyjskie, do państwa Mauritius. Od teraz jest to politycznie Mauritius. Znajduje się tam baza wojskowa na największej wyspie atolu Diego Garcia, największej wyspie brytyjskiego terytorium Oceanu Indyjskiego, znajduje się baza wojskowa, wspólnie używana przez Amerykanów i Brytyjczyków. Yy, mimo tego, że Diego Garcia została wydzierżawiona zgodnie z tą umową na dziewięćdziesiąt dziewięć lat, została wydzierżawiona Wielkiej Brytanii, politycznie przeszła w ręce Mauritiusa i na przykład jeśli rybak lub e, nielegalny imigrant zostanie złapany na Diego Garcia, będzie podlegał pod jurysdykcję prawną Mauritiusa, ponieważ jest to państwo Mauritius już, a nie Wielka Brytania. Na czym polega tytuł? Co to jest za tytuł? Imperium, nad którym nigdy nie zachodzi słońce lub państwo, nad którym nigdy nie zachodzi słońce. Jest to tytuł historyczny, obecnie posiadający tylko prestiż. W historii świata tylko trzy państwa posiadały ten tytuł. Tylko nad trzema państwami fizycznie nigdy nie zachodziło słońce. Pierwsze było Imperium Hiszpańskie, Hiszpania. Drugi taki kraj, do którego ten tytuł odnosi się historycznie najbardziej, to było Imperium Brytyjskie. Fizycznie tytuł ten tyczy się także Francji. I, do, i dzisiaj Francja po transferze Wysp Czagos została i zlikwidowaniu brytyjskiego terytorium Oceanu Indyjskiego została jedynym takim państwem. Hiszpania jako pierwsza straciła ten tytuł, jako pierwsza go miała i pierwsza go straciła, gdy kolonie w Ameryce Południowej uzyskały niepodległość. Francja posiada go do dzisiaj. Wielka Brytania straciła go cztery dni temu.
Hiszpania dzięki temu, że posiadała nie tylko kolonie w Ameryce Południowej, ale także posiadała wyspy, które odkrył Magellan na Oceanie Spokojnym, na Pacyfiku. Pacyfik jest tak ogromny, że żeby mieć imperium, nad którym nigdy nie zachodzi słońce, żeby mieć państwo, nad którym nigdy nie zachodzi słońce, trzeba posiadać jakiekolwiek ziemię na Pacyfiku. Bez jakichś wysp na Pacyfiku, bez posiadania jakichkolwiek wysp na Pacyfiku nie da się. Takie imperia mieli Brytyjczycy, przepraszam, Holendrzy i Portugalczycy. Oni mieli kolonie dookoła świata, oprócz Pacyfiku. I niestety te dwa państwa nigdy nie miały tytułu imperium, nad którym nigdy nie zachodzi słońce. Jeśli spojrzymy na państwo holenderskie w momencie największego zasięgu terytorialnego, to najbardziej wysuniętą na zachód kolonią holenderską była Aruba. Zresztą do dzisiaj jest to ziemia holenderska, Aruba. I później przez cały, cały Pacyfik długo nic, aż do holenderskich Indii Wschodnich, czyli do dzisiejszej Indonezji. Niestety, no to nie wystarczy, żeby być państwem, nad którym nigdy nie zachodzi słońce, przez to, że Pacyfik jest po prostu ogromny i to nie wystarczy. Portugalia była w takiej samej sytuacji jak Holandia, czyli najbardziej wysunięte na zachód ziemie portugalskie to była Brazylia, to były granice Brazylii. I teraz, jeśli popatrzymy, idziemy przez Pacyfik, idziemy przez Pacyfik, nie ma żadnych ziem portugalskich i dopiero Timor Oriental, Timor Wschodni, yy, Moluki, archipelag malajski, Timor Wschodni. Yy, ta sama sytuacja co z Holandią. I też to nie wystarczyło. Hiszpania miała ten tytuł dzięki temu, że Hiszpania miała kolonię w Amerykach, w Ameryce Południowej, w Ameryce Centralnej. I teraz jeśli w Europie robiło się ciemno, to dzień trwał jeszcze w Amerykach. Kiedy dzień się kończył, kiedy nastawał zachód słońca w koloniach hiszpańskich w Amerykach, w tym czasie już dzień trwał na Wyspach Pacyficznych, które odkrył dla Hiszpanii Magellan, które Hiszpania przyjęła w posiadanie i kolonizowała je z, z Peru. Co ciekawe, właśnie te, przez Hiszpanię te kolonie pacyficzne były kolonizowane z wicekrólestwa Peru, a nie z Europy kontynentalnej pływały tam statki. To, to były Karoliny.
Dzisiejsze, dzisiejsze Karoliny tworzą dwa państwa, Palau i Mikronezja. To była ziemia hiszpańska, kolonia hiszpańska, razem z Filipinami. To była jedna kolonia, nazywało się Hiszpańskie Indie Wschodnie i razem z Marianami. Dzisiaj te Mariany tworzą dwa terytoria, Marianum, Mariany Północne i Guam. Guam, największa wyspa Marianów Północnych. Obydwa te, te terytoria dzisiaj są zależne od Stanów Zjednoczonych. Jeśli popatrzymy na Francję, dlaczego Francja jest jedynym imperium, nad którym nigdy nie zachodzi słońce, jedynym państwem, nad którym nigdy nie zachodzi słońce? E, dlatego, że jeśli we Francji kontynentalnej w Europie nastaje noc, dzień trwa wtedy w posiadłościach francuskich na Karaibach, we Francji Karaibskiej, Guadeloupe, Martynika, Saint Martin, Saint Barthélemy, Gujana Francuska, Saint-Pierre i Miquelon w pobliżu Kanady, na Atlantyku. To są wszystko posiadłości francuskie. Gdy tam zaczyna się noc, dzień trwa już na Polinezji Francuskiej, na Pacyfiku, gdzie największa wyspa to Tahiti, stolica Papeete. Dalej, idąc dalej, przez Pacyfik trafiamy na kolejne terytorium francuskie, Wallis i Futuna. Wallis i Futuna. Idąc dalej, w kierunku Australii trafiamy na Nową Kaledonię, terytorium francuskie. I idąc dalej przez Ocean Indyjski, dalej wokół świata, trafiamy na Oceanie Indyjskim na Réunion i Mayotte. Obydwa, obydwa to są terytoria francuskie, francuskie wyspy zamieszkałe i do tego jeszcze mnóstwo wysp, wysp niezamieszkanych, czyli w, wokół Madagaskaru pięć wysp bezludnych, Basse da India, Europa, Juan de Nova, Tromelin, Wyspy Glorieux. To wszystko są francuskie terytoria wokół Madagaskaru na Oceanie Indyjskim. Do tego tam są jeszcze Kregulo, Kreguleny, Îles Crozet, Wyspa Amsterdam, Wyspa Świętego Pawła. To jest, to jest wszystko wprawdzie bezludne, ale też jest to Francja. Ale nie ma znaczenia, że to jest bezludne, bo w tym samym rejonie jest Réunion i Majota, które są zaludnione. I w ten sposób nad Francją nigdy nie zachodzi słońce. Tutaj wstawimy mapę.
Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé.
Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans les campagnes mugir ces féroces soldats? Ils viennent jusque dans nos bras, égorger nos fils, nos compagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons.
Ze wszystkich państw kolonizujących świat tylko trzy państwa miały ten tytuł. Ze wszystkich sześciu zachodnioeuropejskich państw kolonizujących świat, czyli dwa, które pierwsze zaczęły kolonizację, Hiszpania i Portugalia, później dołączają do nich Francja, Anglia, Holandia i Dania. E, Dlatego, że te państwa, które dołączają do kolonizacji w dziewiętnastym wieku po swoim powstaniu, czyli Belgia, Włochy i Niemcy, one nigdy nie miały szans na zbudowanie imperium, nad którym nigdy nie zachodzi słońce. Z, z, tych, z tej podstawowej szóstki Dania nigdy nie miała szans, nigdy nie miała tak rozległego imperium kolonialnego jak inne państwa kolonizujące i zawsze jej brakowało, Danii brakowało dosyć sporo. Najmniej brakowało Portugalii i Holandii do tego tytułu, ale też brakowało ze względu brak posiadłości na Pacyfiku. Hiszpania dzięki wyspom na Pacyfiku posiadała ten tytuł, bo po, gdy na Filipinach zaczynało robić się ciemno, to już było widno w południowych Włoszech, które w tamtym czasie należały do Hiszpanii. Poza tym Hiszpania też miała porty na wybrzeżu zachodnioafrykańskim pojedyncze w tamtym czasie. Później to dało początek Gwinei Równikowej, hiszpańskiej kolonii w tamtym rejonie właśnie. Kolejnym państwem Jest Wielka Brytania, którego nie, mówi, nie omówiliśmy, i kolonie brytyjskie. Czyli tak, jeśli wychodzimy z Europy w kierunku zachodnim, pierwsza kolonia brytyjska to jest Gibraltar. Dalej idąc przez Atlantyk, wyspy, wyspa w, nie, w niebo wstąpienia, wyspa Świętej Heleny, wyspa Tristan da Cunha. One wszystkie trzy tworzą jedno terytorium brytyjskie. Dalej, idąc w kierunku zachodnim, Georgia i Sandwich Południowy, Falklandy. Na półkuli północnej Bermudy i na Karaibach brytyjskie posiadłości, brytyjskie Wyspy Dziewicze, Turks i Caicos, Kajmany, Anguilla, Montserrat. Tam Wielka Brytania ma bardzo dużo terytoriów. I teraz jak przechodzimy na Pacyfik, to jest Pitcairn, brytyjska wyspa. Co to jest za wyspa? Jest to bardzo mała społeczność i mała wyspa, żyje tam pięćdziesiąt ludzi. Wszyscy są potomkami buntowników z okrętu Bounty, którzy zabrali kobiety z Tahiti i osiedlili się na tej wyspie, aby, jako że byli buntownikami, aby się ukryć przed marynarką brytyjską, dlatego że Pitcairn była źle naniesiona na mapy i można było na tą wyspę trafić tylko przez przypadek. Potomkowie tych ludzi żyją tam do dziś. Przywódca buntowników nazywał się Adams. Stolica Pitcairn nazywa się Adamstown. Są o tym trzy filmy. Powstały trzy filmy o tej historii buntowników okrętu Bounty. Trzy filmy pod tytułem Bunt na Bounty, fabularne. I teraz, idąc z Pitcairn dalej w kierunku Australii, okazuje się, że Wielka Brytania nie ma tam żadnych terytoriów, dlatego że Wielka Brytania swoje kolonie w tamtym rejonie pooddawała dwóm swoim byłym dominiom, które po drugiej wojnie światowej konwertowały się w niepodległe państwa, czyli Australii i Nowej Zelandii. Przecież Australia i Nowa Zelandia nie mają żaden, nie miały w przeszłości żadnych kolonii, a dzi- same były koloniami, a dzisiaj te państwa mają swoje terytoria zależne. Czyli w przypadku Nowej Zelandii są to Wyspy Cooka, Niue, Tokelau. W przypadku Australii z zamieszkałych terytoriów jest to Wyspa Bożego Narodzenia, Norfolk i Wyspy Koko- Kokosowe na Oceanie Indyjskim.
Czyli to wszystko w rejonie Australii, w rejonie Pacyfiku, w pobliżu Australii, Nowej Zelandii i na Oceanie Indyjskim także. I przez to, kiedy że Wielka Brytania poddawała tę ziemię, a cztery dni temu politycznie przetransferowała wyspy Czagos, brytyjskie terytorium Oceanu Indyjskiego, do państwa Mauritius. Dzisiaj, kiedy wychodzimy z Pitcairn i idziemy w kierunku Pitcairn i idziemy w kierunku Australii, nie natrafiamy na żadne brytyjskie terytoria przez więcej niż pół Pacyfiku, to już jest bardzo dużo. Później wychodzimy na Ocean Indyjski i tam na środku Oceanu Indyjskiego jest brytyjskie terytorium Oceanu Indyjskiego, wyspy Czagos. I kiedy to było brytyjskie, tam był zapas pół godziny oświetlenia słonecznego, czyli kiedy dzień kończył się na Pitcairn, to już od pół godziny trwał na brytyjskim terytorium Oceanu Indyjskiego. No jeśli to Wielka Brytania straciła, oddała, no to niestety Wielka Brytania cztery dni temu, właśnie pierwszy raz od kilkuset lat, słońce zaszło nad Wielką Brytanią, przestała być państwem, nad którym nigdy nie zachodzi słońce. Dzisiaj ten prestiżowy tytuł historyczny pozostał tylko Francji. Viva la France! Sprawdzałem Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone nigdy nie miały tego tytułu prestiżowego państwa, nad którym nigdy nie zachodzi słońce, dlatego że Stany Zjednoczone mają terytoria na Pacyfiku, o których mówiłem wcześniej właśnie, które zabrały Hiszpanii w czasie wojny zakończonej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. To jest znane w Hiszpanii jako klęska tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli właśnie to wszystko, co było hiszpańskie na Pacyfiku i kiedyś dawało Hiszpanii ten tytuł, to, czyli Karoliny, Mariany, Filipiny, to Stany Zjednoczone zabrały. I dzisiaj niestety Stany Zjednoczone nie mają żadnego terytorium pomiędzy amerykańskimi Wyspami Dziewiczymi na Morzu Karaibskim, idąc przez Atlantyk i przez Ocean Indyjski, Stany Zjednoczone nie mają nic. I dopiero pierwsze terytorium Stanów Zjednoczonych to jest Guam na Pacyfiku. Pierwsze od tej strony, idąc od strony Oceanu Indyjskiego. Yy, Więc to nie wystarczy, nie ma, nie mają Stany Zjednoczone nic na Atlantyku i Oceanie Indyjskim, czy na kontynentach znajdujących się w tym regionie i przez to nigdy nie miały tego tytułu. Rosji też tego tytułu yy, Nie, nie przyznano, kiedy Rosja miała Alaskę, nie należał się ten tytuł, także sprawdziłem i cała Rosja w swojej rozciągłości geograficznej przez kontynent azjatycki plus Alaska do tego, za czasów, gdy była rosyjska na kontynencie północnoamerykańskim, to też nie wystarczyło, aby światło słoneczne,
Nous étions au fond de l'Afrique.
aby państwo nie traciło światła słonecznego w ciągu doby ani na chwilę.
Jésus-Christ créa la colonia, il décréta. Nous étions au fond de l'Afrique, gardien jaloux de nos couleurs, de nos couleurs, quand sous un soleil magnifique retentissait ce cri vainqueur, en avant, en avant, en avant. C'est nous les Africains qui revenons de loin, venant des colonies pour sauver la patrie. Nous avons tout quitté par engourdi foyer, et nous avons au cœur une invincible ardeur, car nous voulons porter haut et fier le beau drapeau de notre France entière. Et si quelqu'un venait à y toucher, nous serions là pour mourir à ses pieds. Battez tambour à nos amours, à nos amours, battez tambour pour le pays, pour la patrie, mourir au loin, c'est nous les Africains. Pour le salut de notre empire, nous combattons tous les vautours, tous les vautours. La faim, la mort nous font sourire quand nous luttons pour nos amours. En avant, en avant, en avant. C'est nous les Africains qui revenons de loin, venant des colonies pour sauver la patrie. Nous avons tout quitté par engourdi foyer, et nous avons au cœur une invincible ardeur, car nous voulons porter haut et fier le beau drapeau de notre France entière. Et si quelqu'un venait à y toucher, nous serions là pour mourir à ses pieds. Battez tambour à nos amours, à nos amours, battez tambour pour le pays, pour la patrie, mourir au loin, c'est nous les Africains. De tous les horizons de France.